Świetnie, po prostu zostałam sama, nawet żadnej Nel nie ma, ani rodziców, którzy wyjechali, no po prostu cudownie. Chce mi się płakać, że zostałam sama. Wszyscy mnie zostawili. Muszę tylko oglądać te nędzne bajki. Nic mi nie pozostało. I tak zaraz prąd siądzie. Nie wiem, z kim spędzę te święta. Mam tylko jeden prezent na Mikołajki. Tak samo dostała Nel, a tak to nic nie dostanę. I gdzie moja rodzina? Zresztą zapiszę sobie, który to dzień. I zapiszę sobie, ile dni jestem już sama. Trudno, najwyżej zabije mnie ta elfica lub dołączę do tej grupy elfów, a moi rodzice sobie fajnie spędzają czas. Ktoś pukał do drzwi, może sprawdzę, jestem sama ciekawa.
Hej, Jolka, z tej strony Zosia. Ej, mam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy. Widziałam, że jakaś elfica zła krąży po mieście.
Ojej, jesteś w tej samej sytuacji co ja. Ja też się teraz denerwuję. Moja rodzina przez nią zginęła, moja siostra, moi rodzice wyjechali, zostawili mnie.
A moja rodzina cała już wyginęła i wszyscy armii elficy.
Smutne, ale prawdziwe.
Ale mam pomysł, możemy stąd pójść i po prostu się gdzieś schować, na przykład wybudować jakiś dom.
Wiem, rozumiem ciebie, ale teraz krąży ta zła elfica z tą armią i ona nas może znaleźć. Jak nas znajdzie, to będzie po nas.
Wiem, dlatego znajdziemy dobre schronienie, no i zbudujemy to. Myślę, że damy radę. Chodzisz w to?
No dobra, Zosia, musimy spróbować.
Dobra, tylko się skradajmy powoli.
Dobra, to co teraz?
Musimy iść powoli, bo jak zła elfica nas y, przyłapie, to będzie koniec.
Dobrze, moja droga armio, zaczynamy zabawę.
Elfica zwiększa się, coraz więcej będzie tej armii. Nareszcie, nareszcie, uhahaha.
Oj, to się mi podoba, moi drodzy. Lecimy dalej, zamieniać ludzi w złe elfy. Przejmę te miasto Brookhaven raz na zawsze.
Ej, dobra, poszli sobie, możemy teraz iść. Musimy poszukać jakiejś dobrej drogi.
Ja myślę, że to może być na przykład koło jeziora, co wy na to?
Spoko, ale moja droga, nie wy, tylko ty, bo ja jestem tylko jedna tutaj.
Weź ty się nie wymądrzaj.
Pyskujesz normalnie jak moja siostra.
He.
No już cię kocham. No ruchy, ruchy, moja droga, bo coś nie nadążasz.
No już, no idę.
Spoko, spoko, składa się, że już jesteśmy na miejscu. Możemy tutaj się zatrzymać.
Noki.
No wiesz co, Zosia, ja myślę, że tutaj będzie bardzo mało miejsca.
Właśnie też źle pomyślałam. Faktycznie nie ma tu miejsca w ogóle. Co my teraz zrobimy?
Ej, ale przecież nie traćmy nadziei, przecież jest statek.
Oj, kochana, widzę, że jak ty zawsze coś wymyślisz, zawsze jest dobrze.
Oj, dokładnie, moja droga.
Dobra, to co, wbijamy na niego?
No okej, jak tam chcesz.
Ej, dobra, ale jak my tam wejdziemy, przecież jest woda, nie dopłyniemy.
Ale Zosia, przecież jest woda, możemy popłynąć.
Ty zwariowałaś? Chcesz, żebyśmy się utopiły? Ja nie umiem pływać.
Ale jak to nie umiesz pływać? Nie nauczył cię nikt, naprawdę?
Nie, niestety nikt mnie nie nauczył.
A dobrze, rozumiem. Wejdziesz mi na apa, okej?
No dobra, niech ci będzie, ale ja się bardzo boję.
Dobra, to szybko lecimy.
O Jezusie, ile jeszcze?
Jeszcze chwileczka. Już jesteśmy.
To było okropne, nigdy nie polubię pływać, nawet nie chcę się uczyć. Co ty zrobiłaś? Wszystko mi wleciało, mało co bym umarła.
Nie martw się, zatkałaś się tylko wodą, ja też się zatkałam, spokojnie.
No i co z tego? Ty sobie jak zwykle nic z tego nie robisz. Mogłabym o mało co umrzeć, a ty teraz takie coś mówisz, żeby mnie pocieszać? Jesteś żałosna. I tak w ogóle nie odzywaj się do mnie. Nie lubię ciebie. Odejdź ode mnie. Nie będę z tobą rozmawiać. Nigdy. Zaraz stąd pójdę.
Słuchaj, przepraszam, nie wiedziałam, że tak zareagujesz, ale musimy uważać, bo przecież ta zła elfica z tą y, bandą elfic będzie po prostu nas atakować. Musimy być bezpieczne, musimy się trzymać razem, nie możemy tak zrobić. Słuchaj, każdy miał lub ma swoją rodzinę. Ty też miałaś ją. Ja mam moją siostrę, którą po prostu ta zła elfica zamieniła w złego elfa, a moi rodzice wyjechali i też teraz ich nie mam. I to tak się złożyło.
Mi to za bardzo nie obchodzi. Ja sama uratuję i moją rodzinę i uwolnię wreszcie wszystkich ludzi. Nikt nie będzie z tą armią. Zobaczysz to. Ja będę tą bohaterką. Ty nie. Słuchaj, ja stąd idę. Nie będę na tym statku marnować czasu tak jak ty. A, Jula, ratuj pomocy.
Zosia, o nie, już idę ci pomóc.
<laughs> Jula, dziękuję ci.
Nie ma problemu, naprawdę.
Przepraszam ciebie, już nigdy tak nie postąpię.
Spoczko, płyniemy na statek. Dajcie znać, czy oglądaliście odcinek numer jeden. Jeżeli nie, to zapraszam, a jeżeli nie oglądaliście thrillera, to serdecznie również Was zapraszam, żebyście oglądnęli, bo naprawdę warto. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to zapraszam do dania łapki w górę, bo wbijamy sto łapek w górę pod tym filmikiem. No i oczywiście subika. To tyle. Bajo!